Witam w dniu zalewania ławy fundamentowej. Tak to wygląda. Także w końcu udało się skończyć wszystkie zbrojenia, powiązać, połączyć ze sobą ten słup i stopę. Spawane było w domu, ustawione. Także tak to wygląda. Te słupy poustawia się, jak już będzie zalewane. Zalejemy, wtedy dojdzie beton, będzie fajniej, sztywniej można je ustawić. Przyspawałem bednarkę oraz obieg. Było ciężko, ale dało radę. Jakoś agregat poradził sobie, choć nie na pełnej mocy, ale coś tam przetopił, przykleił. Agregat 3,5 tysiąca watów, więc no miał prawo nie podołać do końca, ale i tak jestem zadowolony, że w ogóle spawarka zadziałała i jest ok. Także czekamy teraz na beton. Za pół godziny ma być. Przedłużacze już są dwa rozciągnięte. Agregat czeka. Wibrator na samochodzie. Trzeba wibrator do betonu przyszykować, z czego sprawdzę i widzimy się, jak już podjedzie betoniara. Dzisiaj dla odmiany nie betoniara z pompą, a osobno pompa, osobno wozy przyjadą z betonem.
Pewnie dlatego, że jest bardzo dużo tego betonu.
Tak, 19,5 metra sześciennego, B25 z dodatkiem W8. No trochę tego będzie, to nie? Jest już beton, także jedziemy w końcu z tą ławą. Dobrze, że ty tu jesteś, no bo przynajmniej myślą, że mówię do ciebie, a nie ty do kamery. Tak to by powiedzieli, co za debil tam mówi do siebie.
Ja bym sobie tak zrobiła.
Spróbuj, bylebyś, wiesz, dosięgała.
Nie wiesz. Dobre.
Jak ci się spodoba, to weźmiemy to na wieczór. <laughs>
Co to jest?
O.
Oni pewnie do czyszczenia dają taką kulę.
No.
Tak podejrzewam.
Boże, ale tego będzie dużo.
No. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ale ja chciałam sobie spróbować.
Jeszcze nie.
Oby te salonki wytrzymały.
Tak.
Wypływa.
Okej. O. O. Co wypłynie, to wypłynie. Jak kawałek przejadę już, to dopiero jedź z wibratorem.
Trochę się sapać, no nie?
Dobra, możesz tam jechać już powoli. Źle. Weź inaczej, weź nie przez plecy, tylko weź inaczej to.
Czekaj. Albo idę sobie tam. Co, pusta już? Potem się słupy poustawia w odpowiednich miejscach. No, ale po zawibrowaniu fajnie to wygląda. Tak to by był kamyk jak cholera. Tak to ten kamyk jednak opadł i wyciągło wodę. Także elegancko.
Co? No? No, jednak troszeczkę tylko brakowało. Ale nie powiem, operator pompy dzisiaj pięknie lał. Mówię o sobie. Nasz kolega z betoniarni. Okej. Aczkolwiek parę razy mną szarpnął. Jak idzie? O, przekombinowałem. O, tu też trochę brakuje. Równamy w dalszym ciągu. Tam już mamy zrobione. Tu, tu. Teraz skakuję tu. O. Ogólnie to za mało jest betonu. Nie wiem, czy źle policzone, czy co. Trochę też się wylało tu, ale brakło. Na tyle brakło, że trzeba ze stopy podbierać i stopę zalać w późniejszym etapie.
Na chudziaka znowu było za dużo, a tu znowu za mało. Ale mamy w końcu zalane, także cały czas do przodu.
Chodź.
<laughs> Ja nie wiem, jakim cudem to wypłynęło do góry.
Widzisz, jakie te dystanse tak naprawdę są.
No, przy zalewaniu strasznie te zbrojenia uciekały. Nie wiem, czy za mało dystansu może było dane.
Na bank.
Och, na bank, no. Strasznie uciekało zbrojenie. Trzeba było ostrożnie lać. Trochę z jednej, trochę z drugiej. Chociaż w jednym miejscu i tak trochę się przesunęło. Och, nic się już nie poradzi. Jak już było beton wlany, to już nie dało rady tego przesunąć. Kasia, weźmiesz mi to, zgarniesz trochę?
No.
W tamtą stronę. O, śmiało odtąd.
Dobra.
Ale pięknie to wygląda.
No, po zawibrowaniu fajnie, fajnie wygląda.
Nie ogólnie, po wygładzeniu już tego. Bardzo ładnie. Mogę troszkę ściągnąć?
Tak. O, tu ten kabel był, ta?
Tak.
Także tak sobie lecimy. To... O, tam brakowało, tu jest trochę za dużo. Na szczęście jest za dużo.
I się nie wylewa po bok.
Bo i tak już ze stopy jest tyle podebrane, że stopy nie ma. Prawie.
O! Nawet i tutaj. No.
Ale tu fajne jest rzadkie.
Dobrze.
Chyba tu dobrze zawibrowałaś, co?
Wszędzie dobrze.
Wszędzie dobrze w sumie.
Nie było zastrzeżeń.
Nie było.
Nie było darcia gęby.
Nie było.
Więc myślałam, że robię dobrze.
Perfekcyjna robota.
Że robię dobrze. O! Okej, tylko ostrożnie.
O, tu jest wszędzie za dużo. Gitara. Przeciągniesz mi?
Tak.
Dobra, mamy skończone. Wyrównałem. Także wygląda już elegancko. Niestety brakło na ten słup i stopę. Nic się nie poradzi. Nie mam pojęcia, dlaczego brakło. Jak i tak zamówione było prawie metr 0,8 metra sześciennego więcej. No ale może coś źle policzyłem. Nieważne, no. Na szczęście na ławę nic nie brakło. Także jedynie tam troszeczkę. Także tak to wygląda. Elegancko. Także teraz to wyschnie. Niestety nie zatrę tego, ponieważ do pracy mam na noc. Mamy godzinę obecnie 17 chyba, czy nawet po 17. Także niestety nie będzie zatarte, ale myślę, że nie będzie z tym problemu. Jak gdzieś jakiś będzie kamyczek ostry, który by miał piać na papę, to się może jakoś go usunie. Także teraz zostaje pomalować dysperbitem czy jakimś innym środkiem tego typu. Następnie papę i bloczek. I zabawa z murowaniem nareszcie. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.